Beskidy były dla Ojca Świętego Jana Pawła II górami domowymi. Tu się wychował, po tych szlakach wędrował od wczesnego dzieciństwa. Tu zawsze chętnie powracał. Papieskie szlaki łączą w Beskidach miejsca szczególnie bliskie jego sercu. Łączą nie tylko szczyty i przełęcze Beskidu Małego, Śląskiego i Żywieckiego, górskie schroniska i bacówki, ale również kościoły, klasztory i kaplice. Niektóre beskidzkie sanktuaria liczą sobie setki lat. Inne powstały niedawno na pamiątkę beskidzkich wędrówek Wielkiego Pielgrzyma. Zaledwie 10 kilometrów od rodzinnych Wadowic, gdzie wszystko się zaczęło, w masywie Leskowca znajduje się Jaworzyna, góra, która jako pierwsza w świecie została nazwana imieniem Ojca Świętego.
Ojciec Święty był po raz pierwszy tu w latach 30., jeszcze tego schroniska nie było, bo dostałem list z Watykanu podpisany przez jeszcze ówczesnego prałata Stanisława Dziwisza, że w 30 roku był swoim ojcem jako dziecko. Ostatni raz Ojciec Święty był na Leskowcu 3 lata przed konklawem. No i potem Ojciec Święty dwukrotnie tu przeleciał. Jest to góra pierwsza w świecie nazwana imieniem Jana Pawła II. Dlatego żeśmy to przemianowali w związku z tym, że Ojciec Święty pierwsze kroki stawiał właśnie na ten szczyt.
Groń Jana Pawła II i znajdujące się tu sanktuarium górskie, które tworzą kaplica wybudowana na 75. urodziny Ojca Świętego oraz naturalnej wielkości pomnik papieża, są celem wędrówek wielu turystów i pielgrzymów. Zimą na groniu Jana Pawła II panuje cisza i spokój. Docierają tu tylko prawdziwi pasjonaci górskich wędrówek. W sezonie letnim oraz jesienią, zwłaszcza w dniu papieskim w październiku, w rajdach turystycznych i nabożeństwach uczestniczy tu nawet kilka tysięcy osób.
Pochodzą przeważnie z Rzyk Jagódek, z Targoszowa, dojeżdżają na Przełęcz Kocierską, z Przełęczy Kocierskiej się bardzo dobrze idzie, pła im taka, prawda, nie męczące. Abyśmy też zrobili tutaj szlak Białych Serc od połowy szlaku czarnego, który idzie z Rzyk Jagódek, dla osób w starszym wieku, żeby mogli spokojnie sobie wyjść. I tu nawet tacy staruszkowie przychodzą.
Schronisko ma 73 lata. Turyści chętnie go odwiedzają, ponieważ jest bardzo dostępne w porze letniej i od Targoszowa jest utrzymywana droga w sezonie zimowym, także chętnie mogą sobie przyjść i czuć się bezpiecznie.
Zadedykowano tą górę papieżowi, no więc powinna być jakaś ładna, jakiś widok ładny powinien być. No i na to żeśmy liczyli. No to się nie za bardzo udało, mgła jest. No ale schronisko fajne, idziemy dalej.
Schronisko na Leskowcu było pierwszym celem wędrówek młodego Karola Wojtyły w czasach gimnazjalnych. Natomiast ostatnia przed pamiętnym konklawe górska wycieczka krakowskiego kardynała metropolity wiodła szlakami Beskidu Żywieckiego ze Skawicy przez Halę Krupową na Przełęcz Krowiarki. 9 września 1978 roku ksiądz kardynał Karol Wojtyła w towarzystwie dwóch najbliższych współpracowników, księdza Stanisława Dziwisza i księdza profesora Tadeusza Stycznia, odwiedził jedno z najpiękniej położonych beskidzkich schronisk.
Hala Krupowa leży na mniej uczęszczanych szlakach turystycznych niż inne schroniska i może dlatego Karol Wojtyła, ówczesny kardynał, wybierał takie miejsca mniej uczęszczane przez turystów, żeby właśnie spotkać się i mieć kontakt z przyrodą. Będąc wtedy we wrześniu, była brzydka pogoda. Wtedy właśnie można się wyłączyć, prawda? Można odpocząć, można mieć wtedy kontakt przede wszystkim z Bogiem.
W schronisku na Hali Krupowej trzej wędrowcy wypili gorącą herbatę i udali się w dalszą drogę, na przełęcz Krowiarki, oddzielającą pasmo Policy od masywu Babiej Góry. To miejsce związane jest z młodością przyszłego papieża, który w roku 1938 podczas służby wojskowej budował drogę łączącą Podhale i Orawę z Beskidem Żywieckim.
Relacje z tamtych czasów mówią o tym, że junacy wyruszali na babiogórskie szlaki, zdobywali Babią Górę między innymi właśnie przez Perć Akademicką na szczyt i potem zejście zielonym szlakiem, także prawdopodobnie właśnie z Markowych Szczawin do Zawoi Markowej. Późniejsze wędrówki to już jako ksiądz w 1953 roku we wrześniu razem z taką niewielką grupą studentów wujek Karol, czy Lolek, wędrował właśnie przez schronisko na Markowych Szczawinach na Diablak i ta wędrówka też została udokumentowana.
Babia Góra, najwyższe poza Tatrami wzniesienie w Polsce, była wielokrotnie celem wędrówek Karola Wojtyły, który pobliską Zawoję odwiedzał bardzo często jako duszpasterz i jako turysta.
Znajdujemy się w Zawoi Mosorne. Tutaj 100 roków temu taki gazda, co miał spryt w rękach, cieślą była i dobrym majstrem, Wojciech Trybała, wybudował kaplickę z drzewia modrzewiowego. Lata mijały, rozmaici ludzie tutaj tą kaplickę odwiedzali. Dostaliśmy do tej kaplicki rzeźby piękne z XVII wieku od proboszcza z Zawoi Centrum, z parafii stamtąd. I potem uzyskano zgodę księdza arcybiskupa na poświęcenie dzwonka i na to, co by tą dzwonkiem ludzi zwoływać na Anioł Pański. Tą kaplickę tyz odwiedził ksiądz kardynał Karol Wojtyła.
Przywieźli go tutaj, no i księża dwóch było z nim. Na tych schodach mu mówili wierszyki, no i później odprawiła się ta msza. On później wyszedł na te schoda z powrotem, no i opowiadał, jak tu pięknie, jakie te góry, jak się mu tu podoba.
Znajdujemy się w kapliczce pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Anielskiej w Zawoi Mosorne. Tutaj tako piękno kaplicka i rok przed swoim wyborem na Ojca Świętego ksiądz kardynał Karol Wojtyła odprawiał tutaj mszę świętą. Przyjechał, pięknie słonecko świeciło, godał, jak tu pięknie mieszkocie, ludzi fest się zleciało na tą mszę świętą, ale Ojciec Święty, no, póki jeszcze nie był Ojcem Świętym, to często bywał w tych stronach, gonił na Babio Góro, na Markowe Szczawiny przy rozmaitych okazjach, niekiedy nawet bez zapowiedzi. No i moja sąsiadka, tako Stefania Mazur, opowiadała mi, jak kiedyś do księżówki wiedziała, że przyjechał, co by się kapecko wywcasować, dychnąć świeżym powietrzem, ksiądz Marian Jaworski, co wtedy był biskupem, tak uzbierała rano borówecek i przyniosła mu na śniadanie. U niej przystroił herbatko, no i na to wszystko przyszedł ksiądz kardynał Karol Wojtyła. Urobili to herbatko razem, siadnęli se przy stole, pogwarzyli i takie zdarzenie miało miejsce u nas na Zawoju.
Kiedysik, kiedy ksiądz kardynał Karol Wojtyła schodził z Markowych Szczawin, cornym slokiem zeszedł do Ryzowanej, wszedł do chałupy, kany taki Stasek mieszkał, a już był spragniony, zresztą lubił regionalne rozmaite jadła. Tak poprosił o dzbonek kwaśnego mleka. Stasek mu uryktował kwaśnego mleka, poziro na chłopa i godo: a wyście kto są? No to na to ksiądz kardynał godo, że jest księdzem od Krakowa. Stasek tak ino popatrzył na niego i godo mu tak: taki z ciebie ksiądz jak ze mnie kardynał.
Kolejne papieskie szlaki powstają w Ujsołach, stanowiących znakomitą bazę wypadową w rejon Rysianki, Lipowskiej, Rycerzowej i Wielkiej Raczy.
Między rokami 68 a 72 przyjeżdżał tu jako ten największy gazda metropolita krakowski, arcybiskup Karol Wojtyła. Bywał tu, przyjeżdżał na wizytacje duszpasterskie, ale nie ino na taki, bo z niego był pielgrzym, z niego był wędrowiec. On tu przyjeżdżał też incognito, jak to teraz godają na świecie. Incognito jako wędrowiec rusał na nasze szlaki turystyczne i seł.
W czasie kilkudniowego kursu narciarskiego jeszcze ksiądz Karol Wojtyła z grupą młodzieży akademickiej szkolił swoje umiejętności narciarskie. Wspominam ten pobyt dlatego, że zachował się wpis do pamiętnika jednej z uczestniczek: w górach chodź zawsze tak, aby nie gubić znaków.
Górskie wędrówki były nie tylko wielką pasją Karola Wojtyły, ale przede wszystkim sposobem na utrzymywanie żelaznej kondycji, niezbędnej w pełnieniu licznych obowiązków, kolejno jako kapłana, biskupa, kardynała i wreszcie papieża.
Ojciec Święty prowadził bardzo intensywny tryb życia i te jego wyprawy górskie, najczęściej krótkie, wypływały z tego, że on uważał, że aby dobrze pracować, trzeba również intensywnie wypoczywać. Bo góry z jednej strony inspirowały go, a z drugiej strony pozwalały mu nabierać sił w ramach różnych rozlicznych obowiązków.
Wycieczki górskie, zwłaszcza w Beskidach, to urządzał kardynał Wojtyła raczej samodzielnie. Lubiał chodzić nad Kozami, wznosi się właśnie Hrobacza Łąka i na jej zboczu jest taka kapliczka, którą Kozianie nazywają Panienka. Teraz ta figura z tej Panienki została przeniesiona do głównego kościoła w Kozach, a tam dano kopię. Ale tam lubiał papież chodzić i tam się pomodlić.
Karol Wojtyła jako metropolita krakowski uczył tych, z którymi wędrował, jednego, że nigdy nie wolno w górach oglądać się za siebie, zawsze trzeba patrzeć przed siebie, trzeba wędrować wzwyż. Teraz jest zadanie do wypełnienia dla nas, czy my potrafimy te jego znaki proste, zwyczajne, nie uczone encykliki, nie księgi uczone, ale te zwyczajne znaki, które zostawił po sobie, czytać. Czy umiemy po nich iść tak, jak szedł on?
To beskidzkie sanktuarium odegrało szczególną rolę w życiu Karola Wojtyły. Góra Ukrzyżowania w Kalwarii Zebrzydowskiej była pierwszym celem pielgrzymek kilkuletniego chłopca, który wędrował tu z ojcem z rodzinnych Wadowic. Do Kalwarii wracał wielokrotnie. Najbardziej lubił modlić się samotnie, przemierzając dróżki męki Pana Jezusa.
Jako młody chłopak tu przyjeżdżał ze swoim ojcem i po tych dróżkach kalwaryjskich szli, modląc się, prosząc Boga za duszę świętej pamięci jego mamy i w różnych rodzinnych problemach. Modlił się, prosząc Boga o pomoc w wyborze swojej drogi życiowej. A później mówił o tym, że jako biskup Krakowa i kardynał przyjeżdżał tutaj, zwłaszcza kiedy miał jakieś trudne problemy. Zawsze po nawiedzeniu tego miejsca te problemy się rozwiązywały. Jan Paweł II przybył do Kalwarii dwa razy. Pierwszy raz w 1979 roku. Było to radosne spotkanie z pielgrzymami. Kogoś, kto Kalwarię kocha, kto Kalwarię zna.
I kto za Kalwarią tęskni, bo często wspominał, że tak by chciał jeszcze iść na dróżki kalwaryjskie. Druga pielgrzymka, ta ostatnia w 2002 roku, to pielgrzymka pożegnalna. Kalwaria była ostatnim miejscem, w którym Ojciec Święty sprawował mszę świętą na polskiej ziemi 19 sierpnia 2002 roku.
Od śmierci Jana Pawła II w Beskidach powstają kolejne papieskie szlaki, którymi niezależnie od pogody i pory roku wędruje coraz więcej osób, poszukujących nie tylko odpoczynku w kontakcie z przyrodą, ale również rozważających nauki Ojca Świętego, które nam pozostawił, zanim utrudzony ziemską wędrówką powrócił do domu Ojca.
Przy tej rocznicy przerozmaite myśli i refleksje się nasuwają i pewnie chciałoby się powiedzieć za Kochanowskim: pełno nas, a jakoby nikogo nie było. A może i za poetą Adamem Mickiewiczem, który mówił: ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Straciliśmy Ojca Świętego, który już spozierał na nas z góry, ale trzeba nam na nowo chodzić Jego szlakami, Jego drogami, a jeszcze bardziej rozpamiętywać Jego słowa. On był takim gazdą świata. On był takim proboszczem wszystkich parafii na świecie. I przy tej rocznicy to chciałoby się wypatrzeć te wszystkie szlaki, w którymi chodził, bo będą pomagały tym rozmyślaniom nad tym wszystkim, co on ostawił, bogatą spuściznę. I chciałoby się zaśpiewać: hej, Jana Pawła imię, hej, nigdy nie zaginie, hej, ani na Wiersycku, hej, ani na dolinie, hej, ani na Wiersycku, hej, ani na dolinie.
Patrząc w stronę krzyża na Giewoncie, słyszała i powtarzała: Sursum corda, w górę serca.
Entuzjazm i słowa pełne Bożej miłości, czas refleksji i odpowiedzi na pytanie, co w nas, którzy tak tłumnie i entuzjastycznie przyjmowaliśmy papieża i z takim żalem go żegnaliśmy, pozostało z jego nauczania. Sursum Corda, w górę serca, w sobotę o 14:45. Ekranizacja sztuki Karola Wojtyły.
Czy można służyć sztuce i Bogu jednocześnie?
Młody malarz, który czuły na ludzką nędzę, poświęca się dla najuboższych.
Wszystkie moje działania stanowiły jedynie osłonę. Dlatego ta ucieczka jest tak bolesna.
Porzuca malarstwo i jako brat Albert zakłada opactwo Albertynów.
Jak mam przestać być tym, kim jestem?
Brat naszego Boga. W sobotę o 23:05.
A co ty tu robisz, dziewczynko? Przecież ty żyjesz.
Ale oni mnie tam nie chcą.
Jak to nie chcą? Dlaczego?
Bo ciągle śpię.
Ofiary śpiączki potrzebują naszej miłości i stałej opieki.